Hejka, z tej strony Dorota, a dzisiaj jest ze mną
Julia!
i Julia jest moją kuzynką i będzie dzisiaj robiła swój domek. Więc zaczynamy. Ok, pierwsze pomieszczenie, więc daję sobie tutaj telefon do Julii. Ona będzie z wami gadała.
Dobra, to dzisiaj w pierwszym pomieszczeniu robimy toaletę. Okej, to zrobiłam sobie coś takiego.
Okej.
Dobra, ta półka będzie na różne kosmetyki. No dobra, już kosmetyki są położone. Dobra, już skończyliśmy ten pokój, to teraz idziemy na następną. Dobra, to tutaj będzie pokój dla zwierzaków. Dobra, to tutaj wkładamy sobie zabawki.
Do tej...
Wstawiam jakiś dywanik ładny. No dobra. Teraz będziemy dodawali światło. No dobra, ten pokój jest skończony. Dobra, to w tym pomieszczeniu będzie salon. Zrobiłam coś takiego. Dobra, jak widzicie, to ekstremalnie wygląda i dodajemy jakiś dywanik. Dobra, wybieram jakąś tapetę. Skończyłam tą, te pomieszczenie.
Dobrze, więc to wszystko na dzisiaj. Julia skończył, nie skończyła jeszcze tego domku wspaniałego, więc będzie na pewno part dwa. Czekajcie. No i jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Pa!
Pa!